Ale jest twardy, nie? Ej, kosa to ty jesteś przy kosie jak chuj, ej. Ej, zobacz, on chce zajebać auto.
No.
No nie czyści, to nie jest jego auto.
Jestem hardcorem, to przy tobie chuj nie hardcore, nie?
Ja stwierdzam, że tak. Erik, ja stwierdzam tak.
Ej, jesteś hardcorem.
Chuck Norris miał kurwa internet na dyskietce, ale Piotrek zamyka sesję na CDRW.
Ten prawdziwy hardcore to przy tobie chuj nie hardcore, nie?
Ej, masz internet na dyskietce?
Ej, to on ma włącznik, włącznik.
Bo on jest detonator.
Skąd masz?
Zajebał.
A włączasz tutaj światło i gasisz, tak?
Internet na dyskietce, ale kurwa Piotrek zamyka sesję na CDRW.
Dam się napić, kurwa. Taki chuj. Chuję się. Zaraz się bujnę.
Na dyskietce zamyka sesję.
Ty się bójniesz na moim bucie.
Ej, Piotrek, no nie gniewa się na niego, on nie chciał.
A będzie truta starego Araba?
To ja... To chodź, ja mam, ej.
Daj mu tą kolę, kurwa. Daj mu tą kolę, co leży za tobą.
Daj mu, kurwa.
Daj mu, a ile jest?
Czekaj, nie, bo jeszcze, kurwa, tam nic nie ma.
Cieszy się, kurwa.
Ale ja mam wyłączony, ja go trzymam na słońcu, żeby się naładował. On się ładuje od słońca, ma baterie słoneczne. Daj mu, daj mu.
No
Daj mu, kurwa. Opierdol się to całe.
No.
Kurwa, ładuj się telefonie, jebany.
Ej, ale nie wypierdolisz tego na raz.
No, jesteś słaby.
Nie dasz rady.
Dawaj.
A jak wypijesz, to coś ci powiem.
Ale nie zjesz tej butelki i nie przegryziesz korkiem. Nie będziesz taki dobry. O kurwa.
Idzie ostro, ale nie do końca, do końca, do końca.
Ale masz spust.
Patrz, patrz, jak już mu głowa podchodzi coraz wyżej,
Patrz, z drugiej strony mu wylatuje.
Ej, dupą mu idzie.
A,
Nie dałeś rady.
Kurwa.
Dobra, co się stało? Dawaj, dawaj.
Widziałeś ten motyw?
Ej, Piotrek, Piotrek, wiesz co, ja mam takie pytanie do ciebie. Bo ja ci chciałem powiedzieć jedną rzecz. Wiesz, co wypiłeś?
Płyn hamulcowy.
O ja.
Kurwa, ty to?
Ogólnie nasze kurwa nasienie wszystkich tu.
Spierdoliliśmy się kurwa do tego grubo.
Każdy się spuścił w to.
I ogólnie teraz będziesz miał 14 dzieci.
Freddy sprzątał, a ty rozrzucasz.
No,
Dostaniesz po premii.
Ja zawsze z lotu muszę przyjechać, kurwa, trzy razy bardziej zepsuty, kurwa.
Tylko z tych, gdzie ja jestem.
To przyjeżdżam, jadę do rodziców, matka mówi, jedź do domu, kurwa.
Piotrek, kto prowadzi?
Nie wiem.
To zobacz.
Ale zobacz, kto siedzi na przodzie samochodu, na tyle samochodowym.
Kto ma ognia? Gdzie jest Zuzka? Tu jest.
Tyłem samochodu.
Chcesz fajkę?
Nie palę.
To zacznij. Ja ładuję telefon od słońca.
Kurwa nie mam chyba, czekaj.
Jest gol?
Mam.
Artur Zawada strzelił.
Kto?
Artur Zawada.
Który to jest?
Artur Boruc, kurwa.
Nie, Balosz tylko Zawada.
Ale który to jest Bożydar?
Bożydar Iwanow.
Zawada.
Ale Bożydar? Tomasz, a masz to?
Dupa?
Ale oglądałeś już takiego wodę na studnię?
Moda na suknię, oglądałeś ostatni odcinek? Suknię!
Trzymaj!
Bo Rich ryczał.
Erik.
Jesteś sorry?
Ej, sorry, jesteś sorry? Jesteś sorry? Sorry? Sorry, ej, jesteś sorry?
No dawaj!
Pokaż!
O nie, kurwa, nie!
Patrz, kurwa! Ej, pokażę!
Nie pokażesz! Nie pokażesz! Ej!
Ej, ale dupę teraz! Dupę! Jest gruby, kurwa. Pokaż dupę!
Pokaż bizony, kurwa!
Ej, pokaż nam rodzyny!
Pokaż nam Mikołaja! Pokażę ci Mikołaja.
Jeszcze raz, bo nie widziałem!
Kolacja, tak.
Zaraz zabierze.